Cześć, witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o pozycji nietypowej, której na tym kanale z pewnością byście się nie spodziewali. Literatura historyczna na ogół kojarzy się z książkami dotyczącymi wojen, bitew, bądź też biografiami znanych przywódców lub polityków. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o książce opowiadającej o wydarzeniach, które mogły uchodzić za współczesne bitwy oraz o ludziach, których większość dzisiejszego społeczeństwa traktuje jak swego rodzaju współczesnych żołnierzy. Chodzi mi tutaj konkretnie o sportowców. Na początek mała zagadka. Co łączy takich ludzi jak Fritz Walter, Franz Beckenbauer, Lothar Matthäus i Philipp Lahm? Każdy z nich jest Niemcem, każdy z nich jest piłkarzem i każdy z nich był kapitanem drużyny, która wywalczyła piłkarskie mistrzostwo świata. Jak się pewnie domyślacie, dzisiaj będzie o futbolu za naszą zachodnią granicą, a do stworzenia niniejszego materiału zachęciła mnie świetna książka autorstwa Ulricha Hesse pod tytułem Tor. Historia niemieckiej piłki nożnej. Pierwszym krajem, w którym uprawiano ten sport, były Chiny, aczkolwiek za ojczyznę futbolu powszechnie uważa się Anglię. Dlaczego? Ponieważ Anglia jest tym krajem, w którym po raz pierwszy zostały spisane oficjalne zasady gry w piłkę nożną. Dla przykładu rozmiary bramki piłkarskiej to w systemie metrycznym siedem trzydzieści dwa na dwa czterdzieści cztery, natomiast przy zastosowaniu jednostek anglosaskich jest to osiem stóp na osiem yardów. Najstarszymi rozgrywkami piłkarskimi na świecie jest Puchar Anglii, który wystartował w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym. I w tym momencie może pojawić się pewna wątpliwość, ponieważ skoro najstarsze rozgrywki na świecie, Puchar Anglii, wystartował w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym, to jak to możliwe, że w Niemczech funkcjonują, funkcjonują takie kluby piłkarskie jak T S V tysiąc osiemset sześćdziesiąt Monachium czy V F L Bochum tysiąc osiemset czterdzieści osiem? To wynika z jednej strony z historii tych klubów oraz drobnego przekłamania, gdyż jeszcze w dziewiętnastym wieku w Niemczech powstawały kluby sportowe, jednakże były to kluby gimnastyczne. Piłka nożna była w ówczesnych Niemczech traktowana jako sport dla plebsu, nazywano ją wręcz angielską zarazą. Natomiast gimnastyka była sportem dla elit. Młodzież niemiecka była zachęcana do trenowania w klubach gimnastycznych, co służyło między innymi wychowaniu sportowemu potencjalnych rekrutów armii kajzerowskiej. Sekcje piłkarskie tych klubów powstawały później, jednakże w nazwie została zachowana historyczna data powstania klubu gimnastycznego. Początki piłki nożnej w Niemczech były niezwykle trudne, zwłaszcza ze względu na bardzo silnie rozwinięty w tym kraju regionalizm. Regionalizm dodatkowo wzmocniony na przykład reformacją, która zakończyła się wprowadzeniem w Niemczech zasady cuius regio, eius religio, czyli czyja władza, tego religia. Walka o piłkarskie mistrzostwo Niemiec była wieloetapowa, a kończyła się ona rywalizacją zwycięzców poszczególnych lig czy też klas rozgrywkowych.
W znacznym stopniu utrudniało to rozwój tej dyscypliny sportu w Niemczech, gdyż rywalizacja najlepszych drużyn kraju możliwa była tylko i wyłącznie na tym ostatnim finalnym etapie rozgrywek. O tym, co ma miejsce chociażby w dzisiejszej lidze angielskiej, czyli o rywalizacji drużyn z Liverpoolu czy Manchesteru z zespołami z Londynu, która ma tak naprawdę miejsce na co dzień, można było sobie w ówczesnych Niemczech co najwyżej pomarzyć. Również lata trzydzieste okazały się ciężkie dla futbolu w Niemczech. Ówczesna ekipa rządząca, ekipa Adolfa, w piłce nożnej widziała olbrzymie możliwości propagandowe. Poza tym rozpoczęła się walka z klubami piłkarskimi polegająca na rozbijaniu starych drużyn oraz na fuzję, czyli łączeniu kilku zespołów w jeden. Spośród drużyn ówcześnie rywalizujących o Mistrzostwo Niemiec najbardziej efektowny styl prezentowała ekipa Schalke zero cztery Gelsenkirchen. Jej styl określono mianem Kreisel, czyli bączek. Polegało to na tym, że piłka jak po sznurku krążyła pomiędzy poszczególnymi zawodnikami drużyny. Ten styl przetrwał do dzisiaj, tylko że nie nazywa się bączek, tylko tiki-taka. Jest bardzo charakterystyczny dla ekipy F C Barcelona oraz dla drużyn prowadzonych przez Josepa Guardiolę. Utrudniony był także rozwój reprezentacji Niemiec. W tamtych czasach niemieckie kluby piłkarskie funkcjonowały jako stowarzyszenie nie czerpiące zysku ze sportu, a niemieccy piłkarze byli amatorami. I w tym właśnie tkwił problem. Niemieckim piłkarzom chlubiącym się w byciu amatorami nie w smak była rywalizacja z zawodowcami. Między innymi dlatego Niemcy nie uczestniczyli w dwóch pierwszych turniejach o Mistrzostwo Świata. Ciekawostką jest to, że w tamtych czasach Niemcy bardzo często rozgrywali swoje mecze ze Szwajcarami. Dlaczego? Ponieważ kiedy wyniki robiły się nieco gorsze, zawsze można było liczyć na pomoc braci Szwajcarów, z którymi nasi zachodni sąsiedzi regularnie i wysoko wygrywali. Jak już wcześniej wspomniałem, ogromny wpływ na rozwój futbolu w Niemczech miał silnie zakorzeniony w tym kraju regionalizm. Nie inaczej było też po drugiej wojnie światowej, choć w tym przypadku wpływ na to miały też pewne okoliczności polityczne. Jednakże w pewnym momencie władze D F B, czyli Niemieckiego Związku Piłki Nożnej, zdały sobie sprawę z tego, że jeżeli niemiecki klub mają coś więcej znaczyć w Europie, a liga ma być silniejsza i zdecydowanie bardziej atrakcyjna, musi ona zostać scentralizowana w jeden wielki organizm ligowy. I tak w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim wystartowała Bundesliga, która do dziś jest jedną z najsilniejszych lig piłkarskich w Europie. Tak jak Bundesliga powoli stawała się jedną z najsilniejszych lig piłkarskich w Europie, tak reprezentacja Niemiec powoli stawała się jedną z najlepszych drużyn piłkarskich na świecie. Tutaj warto zaznaczyć, że swój pierwszy sukces Niemcy odnieśli już w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym, czyli zaledwie dziewięć lat po zakończeniu drugiej wojny światowej. Wtedy to na boiskach Szwajcarii wywalczyli swój pierwszy tytuł mistrzów świata, pokonując w finale reprezentację Węgier. Tak, tę słynną złotą jedenastkę reprezentacji Węgier z Ferencem Puskásem na czele, która wcześniej w fazie grupowej rozbiła Niemców aż osiem do trzech. Zwyciężając w tym meczu Niemcy zakończyli tak zwany złoty okres węgierskiej piłki. Z tym meczem niestety związane są też dwa dość przykre incydenty. Po zakończeniu drugiej wojny światowej niemiecki kanclerz Konrad Adenauer walczył o to, żeby zachować niemiecki hymn, jednakże tą oficjalną zwrotką stała się zwrotka trzecia.
Zaczynające się od słów Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland, czyli jedność i prawo i wolność dla niemieckiej ojczyzny. Jednakże ludzie, jak powszechnie wiadomo, wiedzieli swoje i podczas odgrywania hymnu przed meczem finałowym część zgromadzonych na stadionie niemieckich kibiców odśpiewała dość jednoznacznie kojarzące się słowa Deutschland, Deutschland über alles. Inną sprawą jest to, że część niemieckich piłkarzy biorących udział w tym meczu relatywnie szybko zmarła. Rodzi to dość uzasadnione podejrzenia, że Niemcy biorący udział w tym meczu po prostu mogli być czymś naszprycowani. Ogromnym atutem tej książki jest to, że jej autor Ulrich Hesse opisuje nie tylko historię Bundesligi czy też drużyny narodowej swojej ojczyzny, ale też przedstawia ją w znacznie szerszym kontekście, w kontekście dziejących się w Niemczech wydarzeń politycznych, gdyż wielka polityka miała spory wpływ na to, jak rozwijała się ta dyscyplina sportu naszych zachodnich sąsiadów. Najlepiej to widać po najczarniejszym okresie w historii Niemiec, czyli okresie narodowego socjalizmu. Czy był narodowy socjalizm, tego wam w tej chwili opowiadać nie będę, raz, że nie o tym jest mniejszy materiał, a dwa, wydaje mi się, że większość z was doskonale to wie. Jednym z głównych filarów narodowego socjalizmu był antysemityzm. I tak się składa, że większość prezesów czy też właścicieli niemieckich klubów piłkarskich, chcąc przypodobać się władzy, zaczęła prześladowanie swoich pracowników czy też zawodników żydowskiego pochodzenia jeszcze zanim w Niemczech zaczęły obowiązywać ustawy norymberskie odbierające Żydom prawa. Nazizm wywarł też swój wpływ na niemiecką drużynę narodową. Pod koniec dwudziestolecia międzywojennego, jak i w samym okresie wojny, Niemcy mecze międzypaństwowe rozgrywali wyłącznie z krajami sojuszniczymi oraz z ekipami z terytoriów podbitych, gdyż nikt inny z Niemcami po prostu grać nie chciał.
Skoro już jesteśmy przy reprezentacji Niemiec w czasach narodowego socjalizmu, autor wspomina tutaj o bardzo niezwykłym wydarzeniu, a mianowicie o meczu przyjaźni, który został rozegrany w Wiedniu pomiędzy drużynami narodowymi Niemiec i Austrii trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, czyli niecały miesiąc po Anschlussie. Mecz ten zakończył się zwycięstwem dwa do zera odchodzących w niebyt Austriaków, którymi dowodził legendarny Matthias Sindelar. Kim był Matthias Sindelar? Przede wszystkim był jednym z najlepszych piłkarzy swojego pokolenia na świecie. Nie krył swojej niechęci do narodowego socjalizmu, otwarcie wspierał piłkarzy żydowskiego pochodzenia, a w niecały rok po tym meczu pożegnał się z życiem w bardzo podejrzanych okolicznościach. Za oficjalną przyczynę zgonu uznano zatrucie tlenkiem węgla. A jak było naprawdę? Tego już prawdopodobnie nie, nigdy się nie dowiemy. Jeżeli macie ochotę bliżej zapoznać się z postacią Matthiasa Sindelara, odsyłam Was do świetnego materiału, który na jego temat na kanale Footgol przygotował Mateusz Mikulak. Link do filmu znajdziecie w opisie. W historii reprezentacji Niemiec kontekst polityczny miał wielkie znaczenie nie tylko w czasach narodowego socjalizmu. Bardzo dobrze jest to widoczne na przykładzie turnieju o Mistrzostwo Świata rozegranego w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym właśnie na boiskach Niemiec. Spodziewałem się, że w rozdziale opisującym te mistrzostwa najwięcej miejsca zostanie poświęcone najbardziej charakterystycznemu spotkaniu tego turnieju, a mianowicie słynnemu meczowi na wodzie przeciwko Polsce. Jednak ze względów politycznych, zarówno dla Ulricha Hesse, jak i dla całych Niemiec, zdecydowanie większe znaczenie miał pewien mecz fazy grupowej, który Niemcy, a właściwie Niemcy z zachodu, rozegrali przeciwko Niemcom ze wschodu.
W rzeczywistości był to okrutny żart. Jedyne mistrzostwa świata, na jakie kiedykolwiek zakwalifikowała się reprezentacja Niemiec Wschodnich, były rozgrywane w Niemczech Zachodnich. By puenta była jeszcze mocniejsza, oba zespoły zostały wylosowane do jednej grupy, by rozegrać między sobą ostatnią kolejkę rundy wstępnej. Z początku wydawało się jednak, że wrzawa otaczająca ten mecz zostanie stłumiona przez fakt, że Niemcy Wschodnie także już zapewniły sobie awans do następnej rundy. Jak się jednak okazało, dolało to tylko oliwy do ognia. Reprezentanci R F N, wielcy faworyci, wydawali się całkowicie niepewni, jak podejść do tego meczu. Wiedzieli, że ich urodzony w Dreźnie trener chce zwycięstwa w tym spotkaniu za wszelką cenę. Wiedzieli też, że oczekuje się od nich tylko i wyłącznie przekonującego zwycięstwa. Dlatego właśnie wygramy, chełpił się w dniu meczu największy tabloid w kraju. Remis jednak wystarczał, by pozostać na pierwszym miejscu w grupie, co w normalnych warunkach oznaczałoby cofnięcie się i pozwolenie przeciwnikom na ataki. Po tym meczu drużyny narodowe Niemiec zachodnich i wschodnich nie spotkały się już nigdy. W książce tej autor przedstawia nie tylko historię niemieckiej drużyny narodowej, Bundesligi czy też sukcesy odnoszone przez mi-, przez niemieckie kluby, ale również przytacza pewne smaczki związane z miejscowym futbolem oraz nie boi się krytykować sportowców pochodzących ze swojego kraju. I tutaj znowu bardzo dobrym przykładem jest turniej o Mistrzostwo Świata rozegrany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Wyobraźcie sobie, że cały świat czeka na start mundialu, a tak naprawdę do samego końca nie wiadomo, czy on w ogóle się odbędzie. I to ze względu na postawę gospodarzy. Niemcy mieszkali wtedy w ośrodku treningowym oddalonym o sto kilometrów na północ od Hamburga, w którym panował rygor porównywalny z tym w obozach koncentracyjnych. Niemieccy piłkarze do samego końca nie wiedzieli, czy w ogóle wystąpią w tym turnieju. O co chodziło? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Wtedy w tym ośrodku treningowym najważniejszym przedmiotem był telefon dzierżony przez Franza Beckenbauera, który pozostawał na gorącej linii z szefostwem Niemieckiego Związku Piłki Nożnej, próbując wytargować dla siebie i dla kolegów z drużyny premię za ewentualne zdobycie Mistrzostwa Świata. Ostatecznie kapitan drużyny, zwany Kaiserem, wywalczył dla siebie i całej drużyny premię po siedemdziesiąt tysięcy marek na głowę za triumf w mistrzostwach. Jak się później okazało, D F B pieniądze musiał wypłacić, gdyż Niemcy tytuł zdobyli, pokonując w finale Holandię. Wspomniane wcześniej zachowanie nie jest jednak tym najbardziej krytykowanym przez autora tej książki. Pamiętacie może Mistrzostwa Świata z Rosji? Chodzi mi tutaj konkretnie o ostatnie dziesięć minut spotkania między Japonią a Polską. Możecie mi nie wierzyć, ale nijak ma się to do tego, co w Hiszpanii odwalili Niemcy. Na Mistrzostwach Świata w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim w jednej grupie o awans do dalszej rundy walczyli Niemcy, Algieria i Austria. W ostatniej kolejce Niemcy mierzyły się z Austrią, a Algieria z Chile. Sytuacja wyglądała tak, że Austriakom do uzyskania awansu wystarczał remis. Niemcy musieli wygrać. Jednakże zwycięstwo Niemiec premiowało zarówno ich, jak i Austriaków. W dziesiątej minucie tego spotkania Horst Hrubesch zdobył gola, który zakończył ten mecz. I zakończył go w sensie dosłownym, gdyż przez następne prawie półtora godziny obie drużyny robiły wszystko, żeby tylko nie grać w piłkę. Ulrich Hesse nazwał postawę swoich piłkarzy w tym meczu haniebną. Swoją drogą, jako że Niemcy i Austriacy wcześniej znali rezultat konfrontacji Algierii z Chile, właśnie od tego meczu stało się tradycją, że w ostatniej kolejce turniejów o Mistrzostwo Świata i Europy mecze w tej samej grupie rozpoczynają się o tej samej godzinie.
Największym rozczarowaniem tej książki dla mnie jest to, że w rozdziale poświęconym Mistrzostwom Świata w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym nie znalazł się opis najsłynniejszego spotkania tych mistrzów, czyli słynnego meczu na wodzie we Frankfurcie przeciwko Polsce. Jednakże autor Ulrich Hesse znalazł w tej książce miejsce na opisanie innej konfrontacji niemiecko-polskiej, a mianowicie tej, która odbyła się podczas Mistrzostw Świata w Niemczech w roku dwa tysiące szóstym. Rozpacz była ogromna, ale krótka. Dla Niemców i niemieckiego futbolu te mistrzostwa były czymś wie-, więcej niż tylko walką o trofea i medale. I dlatego najbardziej emocjonującym widowiskiem całego turnieju był dla fanów mecz, o którym reszta świata zdążyła już dawno zapomnieć. Drugie spotkanie w grupie przeciwko Polsce. Mimo że Niemcy nie musieli wygrać, mogli się cofnąć i czekać, zawodnicy Klinsmanna atakowali z furią, którą było czuć także na trybunach, a fani okazywali im miłość tak intensywnie, że nawet neutralni widzowie dostawali gęsiej skórki. Ale bramkarz Celticu i reprezentacji Polski Artur Boruc bronił strzał za strzałem. W ostatniej minucie najpierw Klose, a później Ballack trafili w poprzeczkę. To było nieznośne. Wtedy, po pięćdziesięciu sekundach doliczonego czasu gry, rezerwowy Dawid Odonkor pognał prawym skrzydłem i posłał dośrodkowanie, a Neuville, który zastąpił Podolskiego, wepchnął piłkę z bliska obok Boruca. Niewiarygodne sceny dzieją się na trybunach i przy ławce Niemiec, ochrypłym głosem donosił komentator telewizyjny, mając na myśli dzikie sceny radości, które nastąpiły po golu. Pierwszym niemieckim piłkarzem, który dopadł do Odonkora i objął go ramionami, był Klose, urodzony w Opolu, mieście położonym nad rzeką Odrą w Polsce. Link do skrótu tego meczu znajdziecie w opisie. Poza tym autor tej książki sporym szacunkiem darzy Polaków. Zaznacza, że w latach trzydziestych o sile Borussii Dortmund świadczyli piłkarze polskiego pochodzenia Ernst Kuzorra i Fritz Szepan, za to w, lat, w dwudziestym pierwszym wieku byli to Jakub Błaszczykowski, Łukasz Piszczek i Robert Lewandowski. Widać po tej książce, że Ulrich Hesse, tworząc ją, wykonał ogromną pracę. Z każdą kolejną stroną możemy się przekonać, że autor nie tylko zna historię niemieckiej piłki nożnej, ale też zna się na samej piłce, którą się pasjonuje, którą kocha, którą żyje. Czyta się to nie tylko jak relację sportową, ale też jako pasjonującą opowieść o wzlotach i upadkach wielkiej drużyny i wielkich piłkarzy. Przytaczane przez autora w tej książce pewne smaczki dotyczące niemieckiego futbolu dodają tej pozycji pikanterii oraz niewątpliwie wpływają na jej uatrakcyjnienie. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że jest to najlepsza książka o tematyce sportowej, jaką przeczytałem. A teraz mała niespodzianka, mam dla Was
Mały unboxing. Jak wiecie, nie współpracuję z żadnymi wydawnictwami jeszcze, więc swoje materiały realizuję na podstawie książek, które sam sobie kupuję, które też tu widzicie. Zobaczmy, co niedawno udało mi się kupić. Jest to prezent z okazji braku okazji. Ode mnie, dla mnie. Okej, co my tu mamy? O proszę, Hitler, Narodziny Zła, autorstwa Volkera Ulricha. Jak widać, jest to bardzo ciekawa książka, przynajmniej z pozoru, zwłaszcza że opisuje ona biografię Adolfa Hitlera od momentu jego narodzin do momentu wybuchu drugiej wojny światowej. Jakby uciąć z narodowego socjalizmu okres wojny, to myślę, że Adolf znalazłby się w trójcy największych przywódców niemieckich razem z Otto von Bismarckiem czy Konradem Adenauerem. Następną pozycją jest Wojna trzydziestoletnia. To też był bardzo ciekawy okres, bo gdyby w wojnie trzydziestoletniej dodatkowo udział wzięły katolicka Polska, muzułmańska Turcja, które wtedy bardziej były zajęte wojowaniem ze sobą, oraz prawosławna Rosja, to o wojnie trzydziestoletniej dziś nie mówilibyśmy jako o wojnie trzydziestoletniej, a raczej jako o wojnie wielkiej, wojnie europejskiej albo o pierwszej wojnie światowej. Tutaj bardzo ciekawą rolę odegrał pewien rzymskokatolicki duchowny, od którego wzięło się też stwierdzenie szara eminencja. Mamy jeszcze jedną pozycję. Książka pod tytułem Kołyma w sowieckich łagrach. To jest książka, którą poznałem za pośrednictwem kanału Historia bez cenzury. Jest to zbiór wspomnień Polaków uwięzionych w obozach koncentracyjnych na Dalekim Wschodzie Rosji, w dorzeczu Kołymy. Z tego, co się zdążyłem zorientować, to co jest w niej opisane, jest straszne i obyśmy nie mieli możliwości przekonać się na własnej skórze, jak wygląda życie w sowieckim łagrze.
I to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że niniejszy materiał się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pozytywnej oceny, komentarza, ewentualnie dołączenia do grona moich stałych widzów poprzez kliknięcie przycisku subskrypcji, żebyście mogli otrzymać powiadomienia o kolejnych realizowanych przeze mnie materiałach. Dajcie znać w komentarzach, jakie książki jeszcze Was interesują, jakie mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te materiały, sam się czegoś uczę, dzięki czemu nadal się rozwijam. Ewentualnie napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście na tym kanale więcej książek o tematyce sportowej. A jeżeli ten materiał zachęci Was do zapoznania się z książką Tor, historia niemieckiej piłki nożnej, to zachęcam Was do tego jednakże w pierwszej kolejności zadbajcie o swoje zdrowie i kupcie lub też wypożyczcie tę książkę już po tym, jak skończy się pandemia koronawirusa. Zdrowie jest jednak najważniejsze. Także to tyle ode mnie. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.